Weźcie mi już tych filmów nie wysyłajcie. Tego się kurwa nie da słuchać. Czyż ty się spierdoliłeś do mnie centralnie? Ja nie mam o czym z tobą rozmawiać, po prostu byłeś rozjebany przy pierwszej lepszej nadarzającej się okazji. Zjebałeś się do mnie bezpodstawnie. I to jest ostatni taki prymitywny film w moim wydaniu. Ostatni. Nie odnoszę się już do nikogo. Omijam szerokim łukiem, bo przez to mam same problemy. I nie będę wam teraz mówił jakie, ale ja już znam takich urków. Znam takich urków, kurwa. Ktoś mi włożył coś za wyciereczkę. Znam takich ureczków i ja nie mam o czym gadać z takimi osobami. Nie mam, po prostu nie mam o czym rozmawiać. <laughs> Nie mam. Ja się z takimi osobami nie zadaję. Właśnie. Nie zadaję się już dawno. <laughs> Z kim się zadajesz, takim się stajesz. Właśnie. I wszystko. Także proszę mi nie wysyłać tych filmów, bo ja mam ważniejsze sprawy na głowie niż odnoszenie się do tego typu osób. Właśnie. Więc jak coś, to nie uczestniczę w takich aferkach. Chyba że ktoś lubi tracić czas. Dla mnie czas jest najcenniejszy, zaraz później zdrowie i ludzie jednocześnie. Właśnie. No. I to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego dnia. Bye bye. Solidarność 83. <laughs> O, Wesko, siemasz. Siemanko, cześć. Dzień dobry, witam. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, wszystko elegancko. Miło cię widzieć. Nie no, muszę co 2 dni, wiesz. <laughs> Najlepszego, cześć.